Moja droga córko, nie czuj się winna z powodu wątpliwości, jakie dziś odczuwałaś. To jest naturalne. Twoje rozumienie spraw duchowych nie jest tak silne, jak powinno być, ale to nie szkodzi. Będę cię prowadził i w końcu zrozumiesz cel twojej misji. Potrzebuję, byś mocno trwała przy swoim dziele, a także twojego posłuszeństwa wobec mnie. Jest to trudne zadanie i będzie dla ciebie emocjonalnie wyczerpujące. Posyłam ci kierownika duchowego, aby pomóc ci zmierzyć się z ogromem zadania, jakie musi zostać wykonane. To jest takie zadanie, że bez tego dzieła więcej dusz zostałoby straconych na rzecz złego ducha. Moja córko, zobowiązałaś się do tego zadania, zanim cię posłałem, abyś wykonała to dzieło. Prowadzę twojego kierownika duchowego. On pozna prawdę, kiedy będziesz mówiła. Dotychczas w ciągu ostatnich 2 dni poznałaś tylko niektóre grzechy ludzkości w taki sposób, w jaki było to dla ciebie do tej pory niemożliwe. Czy dostrzegłaś różnicę? Czy nie czułaś się dziwnie, gdy patrzyłaś na moje dzieci? Widziałaś je w innym świetle, nieprawda? To jest moc Ducha Świętego, którą cię błogosławię. Miłość, którą odczuwasz w swoim sercu dla moich dzieci i kapłana, którego widziałaś dziś na mszy, także jest darem, który daję ci z mocą Ducha Świętego. Zobaczysz, odczujesz i usłyszysz teraz grzechy ludzkości do takiego stopnia, że odczujesz ból, który ja odczuwam. Ujrzysz także miłość, którą obdarzam moje dzieci swoimi oczami, w których odbija się moje serce. Nie lękaj się tych darów, moje dziecko. Nie myśl, że nie potrafisz poradzić sobie z tym zadaniem, bo moc, którą otrzymasz przez moje łaski, uczyni cię bardzo silną. Nigdy nie będziesz patrzeć do tyłu, ani nie będziesz tego pragnąć. Czujesz się teraz słaba. Jest to odczucie mojej boskiej mocy przepływającej przez twoje ciało. To ciepło jest miłością, którą cię darzę. Nie płacz, moje dziecko. Dotychczas byłaś niezwykle silna i tak bardzo zdecydowana, chociaż to tylko kilka dni, od kiedy rozmawiałem z tobą pierwszy raz. Nie, moje dziecko, nie wymyślasz sobie tego. Nadal zadajesz pytania sobie i swoim bliskim. Teraz to napisz. Świat ugina się pod ciężarem ciemności i zła, knutego przez złego, który nadal nęci i zwodzi moje umiłowane dzieci. Zostali oni usidleni w takim stopniu, że wiele z nich wije się jak zwierzęta, nawet wobec ludzi. Jak wiele biednych dusz karmionych pożądaniem, chciwością i próżnością, tym, którzy mają wiarę, wydaje się w tak biednym, żałosnym stanie. Oni w swojej próżności wierzą, że mają realną władzę, moc obiecaną im przez szatana. Wiele z tych dzieci zdecydowało się sprzedać swoje dusze i pysznie chlubi się tym faktem.
Więcej moich dzieci jest pociąganych przez blask i bogactwa Jego obietnic, żeby cały świat to widział. Nie, oni nie wstydzą się chlubić faktem, że do Niego należą. Obietnice, które im złożył, nie są tylko kłamstwami. Dawane są im z czystej nienawiści. Szatan nienawidzi ludzkości. Okłamuje moje dzieci i mówi im, że może im dać wszystko, ale niestety jest to kłamstwo. Ci, którzy idą za nim i jego pustymi obietnicami, nie mogą być i nie będą zbawieni. Módlcie się, módlcie się, módlcie się za moje dzieci. Moja córko, wiem, że jesteś zmęczona, ale zwróć na to uwagę. Wierzący, którzy są letni, a którzy bezpośrednio nie opowiadają się faktycznie za złym duchem, oni też muszą być ostrożni. Łącznie z moimi wyznawcami i niektórymi z moich wyświęconych sług, biskupów i kardynałów szydzą z wiary moich dzieci. Ich duchowość została utracona przez chciwość w pewnych kręgach, gdzie złoto i bogactwa zakrywają boskie dary, które otrzymali jako uczniowie Boga. Kościół zgubił drogę i pogrąża się w ciemnościach. Moje dziecko, zostało to przepowiedziane i to jest znak końca czasów. To właśnie wtedy pojawi się ostatni papież i świat będzie zagubiony pod błędnym kierunkiem fałszywego proroka. Objawienia o tym, co poprzedzi moje powtórne przyjście, zostaną przekazane Tobie, moje dziecko, aby można było słuchać Twoich słów, tak aby dusze zostały przygotowane przed wielkim ostrzeżeniem. Nie martw się, życie nadal będzie trwało. Chwała powróci na ziemię. Moje dzieci zostaną wykupione z uścisku złego, który zostanie zgładzony. Ważne jest, żeby przez swoje oszustwo nie zabrał moich dzieci ze sobą do głębin piekła. Moje słowo musi być silne. Moje dzieci muszą słuchać. To z czystej miłości daję im to ostrzeżenie, ponieważ przychodzę jako sędzia, a nie zbawiciel. To dzięki modlitwom mojej umiłowanej matki i moich wyznawców na całym świecie czas na sąd był w przeszłości odkładany. Teraz tak nie będzie. Nikt nie będzie znał daty powtórnego przyjścia. Ta data nie będzie podana ani tobie, ani moim dzieciom. Ona nie może zostać ujawniona. To dlatego jest ważne, aby wszystkie moje dzieci były przygotowane. Ci, którzy się nie przygotują, nie mogą powiedzieć, że nie dano im prawdy. Kiedy nastąpi ostrzeżenie, zrozumieją prawdę. Tak, jeśli się wyspowiadają i uznają swoje grzechy, otrzymają moje błogosławieństwo. Jeśli tego nie uczynią, zostaną wrzuceni do piekła. Do tego czasu moje miłosierdzie już wygaśnie. Idź teraz, moje dziecko, przygotuj słowo, aby świat je usłyszał. Powiedz moim dzieciom, wierzącym, aby się nie lękali. Powiedz im, aby się modlili za niewierzących, a potem powiedz niewierzącym, aby do mnie wrócili. Uczyń wszystko, co możliwe, aby nakłonić ich do otwarcia serc.
Twój Zbawiciel Jezus Chrystus, który przychodzi sądzić żywych i umarłych.